Cześć słońce. Jeszcze raz do Ciebie przychodzę z tym filmem o pomidorach. Jeszcze jedna część, popatrz. Ten eksperyment mój, on nie skończył się na tych pomidorach. Na grządce tutaj koło ogrodzenia. Te drugie przy ogórkach też ogołociłam z liści. Tutaj wiesz co, między ogórkami i pomidorami, podobno ogórki i pomidory to nie jest dobre sąsiedztwo. No to ja na wiosnę wpadłam na pomysł, że wsieję tu marchewkę i buraczki. I sztuk ile wyrosło? Buraczków kilka i marchewki jeszcze mniej. No ale w każdym bądź razie nie sąsiadują ze sobą bezpośrednio. I teraz tak, tym też listki zebrałam, dlatego że wiesz co, ja sobie przypomniałam poprzedni mój nieudany eksperyment, to znaczy w zeszłym roku, tak pod koniec sierpnia musieliśmy zlikwidować pomidory, ponieważ wszystkie pomidory miały zarazę tą pomidorową, tą taką pleśń brzydką, to jest jakaś grzybowa choroba chyba. I musieliśmy je wszystkie zlikwidować, mało tego spalić, a nie dać na kompost, no bo cóż. I w tym roku postanowiłam, że zrobiłam ekologiczne opryski i postanowiłam, że nie popełnię tego błędu drugi raz. No ale cóż, zapomniałam i właściwie to nie wiedziałam o tym, że można pomidorom obrywać listki. Uczyniłam to, popatrz jaka to jest plątanina. To po prostu jeden do drugiego, ręce wyciągają, nogi, szyję, wszystko co się da. Niektóre jeszcze kwitną, tak jak Ci mówiłam. Tutaj kwitnie, no może jeszcze zdąży, kto to wie. Tutaj kwitnie. O. W każdym bądź razie poobrywałam te listki, bo listki były brzydkie, tak jak Ci pokazywałam. Po prostu były brzydkie. No i obawiałam się, że pomidory będą chorowały przez nie. A wyobraź sobie, że te owoce pomidorów, to one w ogóle były tak zasłonięte przez te liście, że to było po prostu małe prawdopodobieństwo, że one naturalnie dojrzeją. Trzeba je było ciągle do domu brać. I tak to wygląda tutaj z tej strony. Tu mają szpinak. Aha, i co jeszcze? Ważna sprawa. Odkryły się papryki. Odkryły się papryki, z tym, że popatrz, to jest papryczka. Tak, to jest papryczka. Tu jest druga gdzieś, tu jest trzecia, czwarta. Są te papryczki. Z tym, że te papryczki, to jest druga papryczka, tam jest trzecia papryczka. Z tym, że te papryczki, to powiem Ci, one były tak przysłonięte przez pomidory. To był w ogóle nie za fajny pomysł, że ja je tak przytuliłam jedne do drugich. I tam na tej drugiej grządce też są papryczki, jak widzisz, przy pomidorach.
O, są tutaj dwie papryczki. Z tym, że tamte mają troszkę więcej jak gdyby miejsca, a te, wiesz, nie wszystkie liście usunęłam, no bo przez któreś musi syntetyzować, znaczy fotosynteza musi zachodzić, więc wszystkich nie usunęłam, no ale usunęłam, tak powiem Ci, myślę, że z 80% tych liści to jak nic. Tutaj jest ogromny, piękny krzew papryki, a na nim takie coś, to w ogóle trudno nazwać papryką. Takie coś. A, to było dobre, ale jakieś takie cienkie. Popatrz, takie maleńkie, widzisz? Niewiele większe od mojego paznokcia na kciuku. To więc jest naprawdę coś małego. Czy tutaj jeszcze jest jakaś papryczka, jakiś owoc papryki? A jest, tutaj jest coś tam. Coś tam jest. No ale w każdym bądź razie już teraz wiem, u Ciebie się piękne papryki udają. Już teraz wiem, że papryki to do tunelku, no i dużo słońca. Dużo słońca. I pomidorki wyglądają tak. O, widzisz, tutaj już kilka by można było usunąć, bo podobno pomidory, jeżeli się usuwa te bardziej dojrzałe pomidory, to i one dojrzewają w domu tak do pełna, do całkowitej dojrzałości, to te mniejsze, one wtedy szybciej rosną i są lepsze efekty, więc szybciutko lecę po sekatorek, jeszcze je pozrywam i zobaczymy, co się będzie działo dalej. Buziaczki!